Witam wszystkich tu obecnych i też nas oglądają na YouTube. Witamy na siódmym posiedzeniu Sejmu Walnego Koronacyjnego. Moim zadaniem jest, drodzy Państwo, stwierdzić, że to posiedzenie jest lege artis, zwołane przez potrójne wici, które znajdują się na w w w kropka metryka koronna kropka org kropka p l, w w w kropka król polski kropka org kropka p l, w w w kropka sejm walny kropka org kropka p l. Vis-a-vis siedzi marszałek, bez którego ten, to posiedzenie nie mogłoby się odbyć, marszałek Sejmu Walnego, jaśnie wielmożny Jarosław Florian Kierznikowicz. Ziemia Kaszubska, Wejherowo, po mojej lewej ręce jaśnie wielmożny Krzysztof Jan Magnuszewski, Jan chyba, prawda, Magnuszewski, ziemia gdańska, ziemia też mazowiecka, Magnuszew, ziemia maciejowska, a po mojej prawej ręce dzisiejszy gość, obserwator można powiedzieć, Józef Kosmider, alias Kośmider, ziemia podlaska. Zaszczycił nas swoją obecnością, czyli każdy tu może wejść. Widać wyraźnie, że nie mamy drzwi zamkniętych. I rzeczywiście drzwi tutaj, bo obradujemy u Brygidek w Oliwie, są otwarte. Nie mamy wiele do ukrycia, wyjątkowo dzisiaj. To znaczy będzie część poufna, ponieważ też nie możemy wszystkiego mówić naszym nieprzyjaciołom. Natomiast nie jest to jakaś część spiskowa, tylko to jest taka część, w której będziemy analizować dogłębnie możliwe scenariusze, jakie mogą mieć miejsce w najbliższym czasie, zawirowania i nie każdy musi słyszeć, jaki jest sposób naszego myślenia, dedukcji i tak dalej, i tak dalej. Ponieważ zwołane posiedzenie jest lege artis, za kamerą żona Iwona Maria Leszczyńska, też witamy, czyli jesteśmy w gronie w tej chwili pięciu osób. Miło nam bardzo, drodzy, taki kwinkus się zrobił Orzechowskiego. I proszę marszałka, żeby oficjalnie poprzez stuknięcie laską otworzył te obrady i żeby przeczytał nam, co nam, ma nam dzisiaj Kościół do powiedzenia. Wtedy my zagaimy i będziemy dalej kontynuować to posiedzenie. Dziękuję.
Szanowni Państwo, witam wszystkich serdecznie, gościa. Przede wszystkim mam zaszczyt otworzyć dzisiejsze siódme posiedzenie Rady Królewskiej Koronacyjnej Sejmu, oczywiście Walnego.
Sejmu Walnego Koronacyjnego.
Na dzień dzisiejszy przygotowaliśmy Słowo Boże, Ewangelia według Świętego Mateusza. Pewnego razu Jezus przechodził szabat wśród pól obsianych zbożem. Jego uczniowie byli głodni, zaczęli więc zrywać kłosy i jeść. Gdy zobaczyli to faryzeusze, powiedzieli: Twoi uczniowie robią to, czego nie wolno robić w szabat. On im odpowiedział: Czy nie czytaliście, co zrobił Dawid i jego towarzysze, kiedy byli głodni? Jak wszedł do domu Bożego, on sam i ci, którzy z nim byli, i jedli poświęcone chleby, które wolno było spożywać jedynie kapłanom?
Albo czy nie czytaliście w prawie, że w szabat kapłani naruszają w świątyni szabat i są bez winy? Oświadczam wam, tu jest coś większego niż świątynia. Gdybyście zrozumieli, co znaczą słowa miłosierdzia chcą, a nie ofiary, nie potęp-, nie potępialibyście niewinnych, bo Syn Człowieczy jest Panem szabatu. Oto słowo Boże.
Chwała Tobie, Chryste. Drodzy Państwo, bardzo dziękujemy marszałkowi.
Dziękuję bardzo.
Dzisiejszą rolą Sejmu Walnego Koronacyjnego, który został zwołany w takim trybie, byśmy powiedzieli, nie chcę użyć słowa zmodernizowanym, tylko nowoczesnym, zreformowanym może, czy w trybie chyba bardziej właściwym, to jest, drodzy Państwo, układ, w którym Rada Królewska jest zwoływana w tym przypadku w czwartek, a w piątek jest zwoływany Sejm Walny Koronacyjny. Rada Królewska, która jest jakby senatem, zatwierdza, ustala pewien porządek, a Sejm Walny w tych samych osobach dzisiaj lub w innych osobach ma, drodzy Państwo, to zatwierdzić lub odrzucić. Czyli taka forma cywilizowana, podwójna, podwójna ręka, podwójna kontrola, ale jednocześnie to, co ustalamy, możemy w, w nocy przemyśleć, wymodlić, bo wiadomo, że i wczoraj byliśmy na mszy, i dzisiaj byliśmy na mszy. I to, co przeczytał marszałek, jest bardzo istotne, ponieważ będziemy też dyskutować, właściwie clue dzisiejszego porządku obrad to jest porządek obrad, jaki był wczoraj. Był przeczytany, więc odsyłamy linki, będą podpięte, odsyłamy do Rady Królewskiej, bo ktoś, kto nie odsłucha Rady Królewskiej, nie będzie w temacie odnośnie dzisiejszego posiedzenia Sejmu, gdzie możemy coś jeszcze zmodyfikować, coś uściślić i na końcu przyjąć te konkluzje ostatecznie, czyli wczorajsze konkluzje są jakby konkluzjami mniejszymi, a dzisiejsze konkluzje są konkluzjami ostatecznymi większymi tego posiedzenia. I to jest, wydaje mi się, właściwy, właściwy sposób obradowania w tej formule koronacyjnej, kiedy zmierzamy ku koronacji. Koncentrujemy się właściwie na koronacji. Sam ten przymiotnik Rada Królewska koronacyjna, Sejm Walny koronacyjny informuje, że chodzi nam przede wszystkim o dążenie do koronacji. Tak jak to robił Łokietek, tak jak Sejm Walny na przykład czteroletni koncentrował się na istotnych konstytucjach, nie zajmował się sprawami partykularnymi, to zostawiał na inne posiedzenia, na inny Sejm. On się zajmował reformami ustrojowymi. I gdybyśmy takie szybkie resumé mogli powiedzieć to, cośmy wczoraj mówili, drodzy Państwo, to skoncentrowaliśmy się przede wszystkim wczoraj na punkcie, który dotyczył zaprzysiężenia, używamy tej terminologii, która trzecia R P wprowadziła, zaprzysiężenia Karola Nawrockiego na prezydenta. I dzisiejsze czytanie jakby daje do zrozumienia, że to, co ludzie zmieniają w trakcie, prawda, uściślają na przykład przestrzeganie szabatu, gdzie wprowadzono trzydzieści bodajże parę punktów rygorystycznych przestrzegania szabatu, Jezus mówi, to tak nie działało wcześniej. Zresztą Jezus kilka razy to mówi w czasie na przykład rozwodów, tak wcześniej tak nie było, tak, że dajecie list rozwodowy, wcześniej tak nie było. Czyli Żydzi zinterpretowali prawo Boże W ten sposób, że wydali jakby prawo pisane, tak? Które było ortodoksyjne, bardzo ścisłe, że szabat trzeba przestrzegać, że i zapomnieli o kwintesencji szabatu, kwintesencji święta. W naszym przypadku niedzieli, nie soboty. Że w, ten, w tym dniu trzeba się powstrzymać od pracy, by powstrzymać się od pracy, by oddać chwałę Bogu. Czyli jeżeli mieścisz się z pracą i oddasz chwałę Bogu, to nie jest nic, to nic nie przeszkodzi. Ale że kiedyś ludzie byli bardzo zapracowani, pracowali od świtu do, do nocy, w związku z tym no musieli się powstrzymać od tych czynności, żeby oddać chwałę Bogu. To był cel główny, a nie celem głównym, że ja ci mówię, jak się masz wstrzymać od, od pracy, tak? Że masz nie podnieść tej lupy, że masz nie, nie przeczytać czegoś i tak dalej. Totalnie wypaczono cel główny, jakim było oddanie chwały Bożej. I dzisiaj celem głównym, gdyby to przenieść tak szybciutko na nasz grunt i skoncentrować się na koronacji, ale skoncentrować się też na takiej kryptokoronacji, czyli zaprzysiężeniu koronacji mniejszej, powiedzmy, bo my identyfikujemy, jakby to powiedzieć, my interpretujemy prezydenta jako quasi-wicekróla, więc czyli nie jesteśmy anarchiści, którzy chcą wszystko rozwalić, prawda, i coś nowego zrobić. Drodzy Państwo, no więc to zaprzysiężenie ma takie, takie znaczenie jak koronacja, czyli musi być dosyć godne w jakimś gronie, no po prostu ma pewne cechy powagi, tak? Musi mieć cechy powagi i akceptacji. W rycie koronacyjnym to oznaczało, że powaga musi pochodzić, znaczy, że namaszczenie jest kluczem, ponieważ władza króla pochodzi od, czy su, su, suwerenność króla pochodzi od Boga, czyli władza od Boga, a jednocześnie tam jest taki moment, w którym lud mówi radzi, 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 czyli to, co się dzieje, jest akceptowane przez ludzi. W przypadku zaprzysiężenia prezydenta jest, no nie jest podobnie, bo zaprzysięga się na konstytucję, czyli uważa się w ten sposób, że Karol Nawrocki ma odczytać pewną rotę przysięgi, powołując się, że będzie wierny konstytucji i narodowi i zrobi to przed Zgromadzeniem Narodowym w obecności marszałka Sejmu, prawda? Czyli te warunki, że Zgromadzenie Narodowe, marszałek Sejmu, no nie jest podane, że musi to być na Wiejskiej, nie jest podane, jak musi to wyglądać Zgromadzenie Narodowe. Te szczegóły nie są tak wyeksponowane, ale nawet gdyby były, to idea według dzisiejszego czytania jest taka, że trzeba wprowadzić na urząd. No wiemy, jak na przykład wprowadza się na urząd biskupa. No to jest ingres, tak? I prawo kanoniczne mówi, że odprawia się msza i w trakcie mszy biskup jest wprowadzony, czyli wchodzi jakby z krzyżem, krucy, krucyfiksem, wchodzi, ma już nałożony krzyż biskupi na piersi, pektorał i po prostu w trakcie mszy odczytywany jest akt nominacyjny i on wchodzi w tym momencie, w ciągu tej godziny wchodzi na urząd. Także przed tą mszą stary jest biskup, a po tej mszy jest nowy biskup i mamy świeżo w pamięci ingres biskupa Zielińskiego pierwszego maja, kiedy Stanisław Gądecki w trakcie mszy odczytuje laudum i czy tekst pewien i przekazuje tą władzę i wydawałoby się, żeby nawet byłoby właściwszym, żeby przekazał pastorał, który powinien być taki sukcesywny, no ale to nie było tak, bo Gądecki ma swój pastorał, zachował, Zbigniew Zieliński ma swój, Ekscelencja Zieliński ma swój pastorał, ale byłoby pewnie dobrze, żeby to, to didaskalium też ten, ten, te, w jakimś sensie regalium, tak, przekazywać sobie, ale to nie jest istotne. W każdym razie przeszła ta władza płynnie w trakcie mszy z jednego biskupa na drugiego. I tutaj jest efekt taki, że szóstego powinna przejść władza z Andrzeja Dudy na Nawrockiego. I wydaje się nam, że byłoby dobrze, gdyby, bo pewnie tak będzie, żeby Andrzej Duda uczestniczył i najlepszy wariant byłby taki, gdyby Andrzej Duda poprzez jakieś nawet symboliczne insygnium, nie wiem, przypięcie czegoś, czy, czy po prostu przekazanie czegoś, nawet długopisa można powiedzieć. No bo jednak ta władza spełniona, przy pomocy, spełniona przy pomocy długopisu, weto i tak dalej, to się składa długopisem, tak? No nie ma nic do żartu, bo ktoś powie, no tu marszałek ma taki długopis, myśmy też rozdali długopis królewski. Te długopisy dzisiaj mają znaczenie, bo sędziowie wydają wyroki, urzędy wypisują, e, król też coś podpisuje, w związku z tym długopis jest ważnym insygnium, tak? Także, ale oczywiście król miał koronę, berło, jabłko. No, pewnie nie obrażono by się, gdyby to był jakiś symboliczny długopis, ale oczywiście może być coś innego. I przejść, bo chodzi o to, żeby przeszła płynnie władza z Andrzeja Dudy na Karola Nawrockiego. Krzysztof Magnuszewski wczoraj, jaśnie wielmożny, stwierdził, że w demokracji to przekazywanie władzy jest coraz trudniejsze. I wtedy przypominamy sobie czasy wolnych elekcji, kiedy i w monarchii to było bardzo trudne. I powiedział jeszcze takie słowa, że demokracja sobie z tym problemem w przyszłości już nie poradzi. Widzieliśmy, co było za czasów Trumpa, jak to było jak to jest ciężko przekazywać z jednej opcji politycznej do drugiej, bo za tym stoją stronnictwa polityczne, ludzie, funkcje, urzędy, stanowiska, pieniądze. Więc jest to bardzo ciężkie, niby symboliczne przekazywanie sobie długopisu, a jednocześnie burzą się kariery z jednej strony, powstają kariery z drugiej strony. Więc myśmy wymyślili w Królestwie taki sejm walny pacyfikacyjny, pokojowy, który rozdzielał potem te wakansje i nie pozbawiał ludzi tych przywilejów, prawda? Tutaj zdecydowanie tak może nie być. W związku z tym jest to bardzo trudna sztuka. Tym bardziej, że w tej sytuacji, jaka jest, wtedy rządzi obóz proniemiecki, a rządził proamerykański, prożydowski, no widać, że jest pod spodem walka pod dywanem, tak? I jest pewien problem. I dlatego wczoraj omawialiśmy to, ten problem, zagadnienie. Dzisiaj też będziemy się temu, tym zajmować.
Wykonamy jeszcze dwa telefony, czyli tu będą dwie osoby jeszcze wypowiedzą się, które nie są dzisiaj obecne, ale będą pod telefonem. I drodzy Państwo, ta sukcesja, czyli to przejście jest bardzo trudne. I wracamy jeszcze do tej wolnej elekcji, która skończyła się tragicznie. Można powiedzieć, że ostatnia wolna elekcja udana to był dwunastego września tysiąc siedemset trzydziestego trzeciego, czyli Stanisław Leszczyński. Później ta elekcja już Poniatowskiego wiadomo jaka była, pod bagnetami rosyjskimi i właściwie finis poloniae. Czyli jednym z elementów upadku Rzeczypospolitej była wolna elekcja, która była manipulowana zewnętrznymi siłami. Tak? Konstytucja trzeciego maja zmodyfikowała to i wprowadziła monarchię dziedziczną poprzez wskazanie familii panującej, czyli domu panującego i konkretnej rodziny panującej. Mówiliśmy to od wczoraj, więc nie będziemy się powtarzać. Odsyłamy to znowu do linków wczorajszego posiedzenia Rady Królewskiej. Czyli jest wybrany ród, na przykład Leszczyńskich, a z tego rodu konkretna rodzina, małżeństwo, tak? Że od, tej, od tego małżeństwa zaczyna się, powiedzmy, yy, dziedziczna monarchia, która ma pewnie też swoje jakieś wady, ale ma podstawową zaletę. Zapewnia pełną ciągłość. Dziedziczna monarchia polega na tym, że umarł król, niech żyje król, jeden król może złożyć abdykację, dymisję, od razu przejmuje pierwszy w, w linii sukcesyjnej, określa się dwudziestu, trzydziestu osób, tak jak w Anglii, kolejnych jakby spadkobierców, więc nawet gdy kolejny, kolejny odmówi, to kolejny pewnie przyjmuje i nie ma tego upadku monarchii, tak? Bo mamy określoną linię sukcesji do dwudziestu osób w kolejności sukcesorów, więc po prostu to działa, tak? Nie ma tego, tej sytuacji, jesteśmy takim, jak to starożytni Rzymianie wymyślili, Pontifex, czyli Maximus, czyli łączący mosty. Monarchia dziedziczna jest takim niekończącym się mostem, który po prostu nie, no, zapewnia ciągłość państw, istnienia państwa. Przyjmuje się generalnie, że jeżeli nie ma rządu, nie ma prezydenta, gdzie prezydent jest elementem rządu, no to takie państwo jest bez rządu, czyli takie państwo można przejąć pod kontrolę. I tak było siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy wyemigrował rząd, wyemigrował prezydent Mościcki i można powiedzieć, majestacie prawa międzynarodowego wtargnęli tu Rosjanie wtedy, bo Niemcy oczywiście siłą, ale Rosjanie, tak? Czyli gdyby się okazało, że szóstego sierpnia nie mamy prezydenta, nie mamy pełniącego obowiązki prezydenta, czyli poprzez marszałka Sejmu i Senatu, i nie mamy rządu, to właściwie nie ma Polski, obce mocarstwo z automatu może na drugi dzień wejść, a właściwie nawet powinno, i zająć ten bezpański teren, tak? Czyli my, Polacy, nie zdajemy sobie sprawy, jakie zagrożenie wisi nad nami, bo może się tak okazać, mówmy teraz teoretycznie, że Andrzej Duda chce przekazać władzę, pan Nawrocki z różnych powodów nie może ją przyjąć, pan Hołownia składa dymisję, pani Kidawa składa dymisję i pan, pan Tusk składa dymisję. Jesteśmy bezpaństwowcami wtedy. Mówię teoretycznie, tak? I teraz pytanie, kto z nich jest odpowiedzialny, kto tego nie zrobi, kto nie może tego zrobić, to w teorii nigdy tego nie zrobi, a kto może na takie coś się posunąć, tak? Poza tym, jeżeli się przeszkodzi komuś w różny sposób, tak, stanem nadzwyczajnym, jakąś sytuacją awaryjną i Nawrocki według tych purystów prawniczych, nie przejmie władzy literalnie, tak jak jest przewidziane w Konstytucji, czyli od, od, znaczy od, odczyta to przed marszałkiem i Zgromadzeniu Narodowym, czyli połączonych i Sejmu i Senatu, domniemywa się, że w komplecie, czy w, w sytuacji, kiedy jest tam kworum, no to wtedy, gdyby to się nie wydarzyło w takiej postaci, to ta sukcesja nie zachodzi, czyli jest wadliwa, tak? Więc wrogowie spokojnie mogą liczyć na to, że mogą zbojkotować, mogą nie zrobić kworum, mogą namówić Hołownię, mogą namówić kolejnego sukcesora, bo kolejnym sukcesorem to jest pani Kidawa i tak dalej. Drodzy Państwo, mogą nie dopuścić do tej sukcesji. Czyli jest zamach. I z tego powinniśmy wyciągnąć wnioski. Na przyszłość trzeba szybko zreformować, prawda, w kierunku monarchii. Monarchia dziedziczna sobie w tym doskonale radzi. I gdyby nawet monarchia dziedziczna miała tylko takie prerogatywy, to warto ją mieć, tak? Warto ją mieć. Drodzy Państwo, my wczoraj mówiliśmy i każdy się domyśla, że to nie jest tak, że nas nie ma, że my tutaj ogłaszamy w tej chwili urlop i nas nie będzie. My jesteśmy i wszemi wobec mówimy, czyli wrogom Nawrockiego i zwolennikom, że my tak czy owak jesteśmy jako para królewska, czy jako elekci, ale elekci mają te same prawa co pełnoprawni, niekoronowani król i królowa. W związku z tym my zapewniamy tą ciągłość, czy my będziemy na galerii w Sejmie, czy nie będziemy na galerii w Sejmie, to my zapewniamy tą ciągłość i my generalnie na dzisiaj, wczoraj, dzisiaj opowiadamy się za tym, żeby pan Karol Nawrocki objął, czyli z naszego jakby poruczenia, naszej rekomendacji wyrażamy zgodę, aprobatę na to, żeby Karol Nawrocki objął urząd. Oczywiście powinno się to odbyć przynajmniej w sposób domniemany, że jesteśmy na galerii, ale gdy nas nie zaproszą, no to gdzieś w Polsce będziemy w tym dniu. Nie wiem, może oficjalnie gdzieś będziemy, spotkamy się gdzieś i będziemy jakby rejestrować to, co się wydarzy, ale generalnie no, byłoby dobrze, jakbyśmy oczywiście wstali, oklaskami pogratulowali, czy osobiście podali ręce, ale wydaje się, że obóz pana Nawrockiego nie dojrzał do tego i nie widzi zagrożenia, a obóz, obóz osób wspierających, czyli obóz, byśmy powiedzieli, komitetu wyborczego pana Nawrockiego też jakby nie widzi tego problemu. Tak? Nawet dla asekuracji nie chcą wziąć koła zapasowego ze sobą i nie zaprosili nas. Do, do dzisiaj nas nikt nie zaprosił na, na galerię, a trudno, żeby to zrobił pan Hołownia czy Tusk, tak? Żeby zaprosił nas i powiedział, dobrze, to wy się pojawcie, bo ja tu szykuję zamach stanu, a wy zapewniacie ciągłość. No to jest brak logiki, tego nie zrobią, tak? Natomiast bardzo się dziwimy środowisku pana Nawrockiego i może jeszcze jakiemuś środowisku, nie wiem, Konfederacji, tej czy innej, że oni lekceważą tych, którzy zapewniają już dzisiaj ciągłość państwa jako taki warunek sine qua non, tak? Bardzo nas to dziwi. Będziemy ci o tym mówić. Może pan Józef, który to pierwszy słyszy, może się też wypowie.
Więc reasumując, ja jako król powagą swojego autorytetu i majestatu zatwierdzam wszystko, cośmy wczoraj powiedzieli. Nie wprowadzam tu poprawek, jedynie co możemy zrobić, to jakby uzupełnić pewne rzeczy, o rzeczy, któreśmy nie powiedzieli, dlatego będą jeszcze dwa telefony, nie będziemy w tej chwili przed kamerami ujawniać do kogo. W tej części poufnej, trudno powiedzieć tajnej, tak, bo dzisiaj to praktycznie nic nie jest tajne, telefony nie będą wyłączone, więc służby mafii i loże mogą nas podsłuchiwać, ale nie chcemy tego po prostu upubliczniać, tak, w tym formule takiej, żebyśmy sami wystawiali się na, na, na sztych i naszych rozmówców, tak? Tym bardziej, że jeżeli ktoś wie, że będzie upubliczniony, no to powstrzymuje się przed pewnymi opiniami, czy pewnymi jakby radami, no bo po prostu może mieć pewne obawy, tak, wobec siebie i swojej rodziny, że be-, mogą spotkać go retorsje, jeżeli, jeżeli pewne rzeczy się potoczą w sposób bardzo negatywny. Także przekazuję marszałkowi panu głos. O szesnastej trzydzieści obiecaliśmy, mamy jeszcze dziesięć minut, żebyśmy się połączyli z osobą pierwszą, później połączymy się z osobą drugą, żebyśmy rozszerzyli swoje horyzonty myślowe czy horyzonty wiedzy na temat tych zagrożeń. I no cóż, po prostu jeszcze przedyskutujemy pewne kwestie, pan Józef też coś powie i myślę, że ubogacimy tą, tą naszą wczorajszą analizę o jeszcze dzisiejszą analizę. Może podejmiemy jakieś dodatkowe środki, kroki zapobiegawcze według nas pełzającemu już zamachowi stanu, bo sam fakt, drodzy Państwo, że Donald Tusk nie publikuje tej decyzji marszałka Hołowni, on nie publikuje w Monitorze Polskim, do dzisiaj nie została opublikowana ta decyzja o zwołaniu Zgromadzenia Narodowego. Bo żeby, bo żeby to Zgromadzenie Narodowe było lege artis, według ich koncepcji, tak jak z tym szabatem, to powinno być umieszczone w Monitorze Polskim, że takie zgromadzenie tej rangi jest zwoływane. Tak jak my wysyłamy wici i umieszczamy w metryce koronnej i na stronie W Król Polski, metryka koronna, no bo to jest warunek rzeczywiście sine qua non, żeby to posiedzenie było lege artis, że ono nie jest jakieś improwizowane, nie jest jakieś po prostu gdzieś tam robione pokątnie, tylko ono musi mieć pierwsze, drugie, trzecie wici. Jakby ktoś sobie wszedł na stronę w metryka koronna kropka org kropka p l, to to znajdzie. Więc chciałbym, żebyście w tej kwestii się wypowiedzieli, dlaczego Donald Tusk, czy to nie jest już sygnał taki dosyć ostrzegawczy, że szykuje się, znaczy też ten pełzający zamach stanu, on już funkcjonuje i szykuje się formuła, w której pan Hołownia albo ktoś inny, no nie wiem, otworzy, zawiesi, prawda, nie uzna. Tu są różne teorie, więc przekazuję w tej chwili głos. Możemy oczywiście, bo jest już bardzo blisko tego połączenia, możemy zacząć od osoby, a potem będziemy dalej komentować. Za moją wypowiedź dziękuję. Iwonko, tą część jakby zamykam, tą pierwszą takie deliberacje królewskie i przejdziemy już do części może poufnej.